Co możemy zrobić na działce budowlanej jeszcze przed wydanym pozwoleniem na budowę, a na co musimy czekać do wydania decyzji? Możemy przygotować działkę, wycinając na niej niepotrzebne, mniejsze drzewa, pod warunkiem, że nie przekraczają wymaganego obwodu pnia. Jest to 80 cm w przypadku topoli i wierzby oraz klonu, 65 cm w przypadku kasztanowca zwyczajnego, a 50 cm w przypadkach pozostałych gatunków drzew. Następnie możemy taką działkę ogrodzić. Wysokość takiego ogrodzenia nie może przekraczać 2,20 metra. Kolejną rzeczą jest możliwość wykonania studni, jeśli jej głębokość nie będzie przekraczać 30 metrów głębokości. Tu istotne jest, aby pamiętać, że miejsce studni musi być zgodne z przepisami. Między innymi, aby odsunąć ją 15 metrów od istniejących już zbiorników na nieczystości ciekłe oraz aby oddziaływanie studni nie wykraczało poza naszą działkę. Na działce naszej możemy również wykonać utwardzenie, które nie wymaga pozwolenia ani zgłoszenia, a będzie stanowiło docelowy dojazd do budowy. Czy na działce możemy postawić budynek do obsługi budowy? Nie, do czasu, aż nie rozpoczniemy prawnie budowy. Jaki jest zatem kolejny etap? Już po uzyskanym pozwoleniu na budowę i uprawomocnieniu się decyzji zgłaszamy rozpoczęcie w odpowiednim nadzorze budowlanym. Pamiętajcie, że to Wy jako inwestor macie obowiązek zgłosić termin rozpoczęcia budowy w nadzorze budowlanym oraz musicie wskazać, kto będzie kierownikiem budowy. Opcjonalnie możecie upoważnić inną osobę do złożenia dokumentów w Waszym imieniu. Następnie już w terenie geodeta wytyczy budynek na działce, co jest podstawą do rozpoczęcia prac ziemnych oraz właściwego zlokalizowania budynku na działce. Nad poprawnością przebiegu prac i realizowania ich zgodnie z projektem odpowiedzialny jest kierownik budowy powołany przez inwestora. Podczas realizacji o możliwości wprowadzenia zmian w budynku decyduje projektant, któremu należy zgłosić chęć zmian przed ich wprowadzeniem. Jakie najczęściej zmiany wprowadzone są na etapie budowy i czy możemy je legalnie wprowadzać? Wymienię kilka przykładów. Przesunięcie budynku na działce. Tak, jest możliwe, ale jedynie na podstawie dokładnej analizy obszaru oddziaływania i tu analizowane są wszystkie przepisy. Najprościej mówiąc, da się przesunąć budynek na przykład w momencie, gdy odsuwamy go od granicy działki. Zmiana poziomu posadowienia, czyli punktu 0. Tu sytuacja jest analogiczna jak w poprzednim przypadku. Da się to zmienić, ale istotne jest powiązanie spadków względem działek sąsiednich. Jeśli budynek nie jest blisko granicy i nie zmienia to nic tak naprawdę w terenie, nie będzie z tym problemu.
Powiększenie budynku. Nie, nie jest to możliwe. Zmiana, jaka może nastąpić, to maksymalnie 2% długości lub szerokości budynku. Czyli przykładowo 10-metrowy budynek możemy zwiększyć o 20 cm. Powierzchnia zabudowy natomiast nie może wtedy przekroczyć 5%. Zmiana materiału. Tak, to również jest możliwe. Zmiana, jakiej nie możemy wykonać, to zmiana parametrów pożarowych przyjętych w projekcie architektoniczno-budowlanym, czyli na przykład z bloczka na drewno. Podniesienie ściany kolankowej o przysłowiowego pustaka. To również nie jest możliwe bez wcześniejszej zmiany pozwolenia. Wysokość budynku możemy zwiększyć maksymalnie 2%. Zatem gdy statystyczny budynek ma około 8,5 metra wysokości, możemy dołożyć 17 cm, czyli jest to mniej niż cały bloczek. Wszelkie zmiany, jakie wprowadzamy, wymagają tego, aby uaktualnić wcześniej projekt techniczny. Teoretyczna zmiana podziału projektu budowlanego miała niejako ułatwić całą procedurę. Jak się jednak okazało, dodatkowo ją skomplikowało, dokładając kosztów inwestorom. Stało się to dlatego, że projekt techniczny należy sporządzić i przekazać kierownikowi budowy przed rozpoczęciem prac. Natomiast do zgłoszenia zakończenia budowy w nadzorze budowlanym należy złożyć jego aktualną wersję, czyli z uwzględnieniem wszelkich wprowadzonych zmian w trakcie budowy. Bardzo często projekt techniczny jest wykonany przez to dwa lub więcej razy. Przedstawiłem jedynie kilka najczęściej wypytywanych przykładów, jakie dostajemy od inwestorów. Jeśli macie jakieś inne pytania, zapraszam do pozostawiania ich w komentarzu.